Okej. Zabij bachora w sobie, trzeba szmal zarabiać. Dzwońcie po Trynkiewicza gnoju na kolana. Koniec tych słabych żartów, to nie familiada. Skończyło się babci sranie, nie będzie bajek opowiadać. Zapierdalać, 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 zapierdalać. Szmal, szmal, hajs, hajs i schudnij. Z wyczerpania to nie przedszkole, pizdo. Nie będziesz się żalać nad samym sobą, jak inni mogą. Ty nie możesz, to wypierdalaj. Dzieciak w tobie niewinny, ufny, żałosny. Życie to nie plac zabaw, smarkaczu dorośli. Co? Jaki rap? Co? Wiecznie młodzi? Weź nie rób jaj, rób więcej nadgodzin. Wakacje są dla dzieci, złudzenia i pierdoły. Brednie jak to, że człowiek urodził się dobry. Różowe okulary. Weź to z mordy ściągnij, wyglądasz w nich jak idiota. Masz jakieś wątpy? Esa! Tak jest, proszę Państwa. FOREVAYANG 2025. Zabij dziecko w sobie, nie daj się złapać. Esa! Ten mały dzieciak we mnie to ja. Kocham go, kocham go, kocham go, kocham go. On chce się tylko bawić i grać. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Ten mały dzieciak we mnie to ja. Kocham go, kocham go, kocham go, kocham go. On chce się tylko bawić i grać. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Idzie Grześ przez wieś, worek
Tak jest. Miało być do przodu, a czasami jest do tyłu. Essa.